Trochę o tym miejscu. Mogłaby się Pani przedstawić?
Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem pracownikiem Nadbałtyckiego Centrum Kultury, które opiekuje się Kościołem Świętego Jana, o którym opowiem Wam za chwilę bardzo ciekawą historię. Jestem kierownikiem Biura Odbudowy Kościoła Świętego Jana i w ramach moich obowiązków właśnie należy zajmowanie się tym obiektem pod względem jego konserwacji, odbudowy i adaptacji na Centrum Kultury. Kościół Świętego Jana, zwany również Centrum Świętego Jana, a dlaczego? Kościół Świętego Jana, który został, jest to gotycki kościół, jeden ze starszych w Gdańsku. Jego początki jego budowy sięgają drugiej połowy czternastego wieku <clears throat> i obiekt ten aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego pełnił funkcję sakralną, czyli były tutaj sprawowana, sprawowana liturgia. Z tym, że do roku, do połowy szesnastego wieku, do roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego dziewiątego była to świątynia katolicka, a już od roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego dziewiątego do sierpnia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego był to kościół protestancki. Jak zauważyliście, data rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, czyli bezpośrednio po wojnie, protestanci <clears throat> wyjechali do Niemiec. Ostatni pastor wyjechał właśnie w sierpniu tego roku i kościół został przekazany władzom miasta. I władze miasta, Skarb Państwa był właścicielem tego obiektu aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. I, i do tego roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego obiekt stał nieużytkowany, nie, nie sprawowano tu żadnej liturgii, właścicielem było państwo i właściwie w takich częściowo, oczywiście pod koniec wojny był częściowo zniszczony, więc niezbędne prace tutaj wykonano, między innymi zadaszono, zadaszono obiekt, natomiast innych prac w kościele nie wykonywano i właściwie stał taka, była to taka ruina w środku miasta aż do lat dziewięćdziesiątych. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym właścicielem kościoła została kuria rzymskokatolicka kościoła, archidiecezja gdańska.
A od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego właścicielem, użytkownikiem kościoła jest Nadbałtyckie Centrum Kultury na mocy umowy z Kurią. Kuria jest nadal właścicielem, natomiast my na lat pięćdziesiąt jesteśmy użytkownikiem tego, tego obiektu i byliśmy, jesteśmy zobowiązani do właśnie jego odbudowy, konserwacji i adaptacji na Centrum Kultury. I tutaj dochodzimy do tej specyfiki tego wnętrza, połączenia właśnie zabytkowej, zabytkowej świątyni z, sięgającej czasów jeszcze gotyckich z nowoczesnym Centrum Kultury. Nadbałtyckie Centrum Kultury, rozpoczynając tutaj pracę, jak wspominam, może pokażę później takie zdjęcia archiwalne, jak obiekt wyglądał jeszcze przed dwudziestu laty. Więc pierwsze prace były właściwie takie odgruzowanie, w oknach były deski, w drzwiach były deski, nie było posadzki, więc to w ogóle takie podstawowe prace. I w miarę pozyskiwania środków finansowych Nadbałtyckie Centrum Kultury wykonywało tutaj pracę przy odbudowie kościoła. Natomiast w ostatnim czasie, w roku dwa tysiące ósmym, pozyskaliśmy sporą dotację, bardzo dużą dotację z funduszy Unii Europejskiej, co pozwoliło nam jakby zintensyfikować zakres prac przy odbudowie i już takie profesjonalnej adaptacji tego wnętrza na Centrum Kultury. Stąd jesteśmy, Kościół jakby taki pełni funkcję w ciągu dnia, jest to, można go zwiedzać, pełni taki, taką funkcję muzealną jak gdyby, ponieważ w tym czasie powró-, w ostatnim czasie powróciły tutaj szczęśliwie ocalone zabytki, które przetrwały wojnę <clears throat> dzięki ewakuacji z kościoła pod koniec, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym. A jednocześnie wieczorem można skorzystać, jeśli jak są wydarzenia kulturalne, koncerty, i zobaczyć, jak to miejsce pięknie i magicznie się prezentuje w oświetleniu już takim specjalistycznym, profesjonalnym oświetleniu scenicznym i, i ta architektura tego wnętrza, naprawdę warto, warto to zobaczyć. Kościół właściwie jest właśnie tak podzielony, można, tak określamy to na strefę sacrum i profanum. My w tej chwili jesteśmy w tej strefie sacrum, przy przepięknym kamiennym ołtarzu oryginalnym z tysiąc sześćset jedenastego roku, wykonanym w warsztacie Abrahama van den Blocke. Van den Blocke. Natomiast po drugiej stronie widzimy scenę i takim wymownym, wymownym symbolem tego połączenia tych dwóch funkcji jest nasza obrotowa widownia, bo krzesełka, na których teraz siedzicie zwróceni w stronę ołtarza, dzisiaj wieczorem jest koncert, więc krzesełka zostaną obrócone, żeby można było skorzystać i oglądać wydarzenie, wydarzenie na scenie. Także te krzesełka są takim symbolem tej, tej, tej dwoistości funkcji tego, tego wnętrza, zarówno, zarówno właśnie i sakralnego, do, do zwiedzania zachowanego dziedzictwa tego kościoła i różnych form Koncertów, są tu też spektakle operowe, baletowe, wystawy, także różne wydarzenia się tutaj też z, można tutaj je przedstawiać.
A mogłaby nam Pani pokazać, jak się przestawia te krzesła?
Tak, bardzo chętnie zademonstruję. Jest to taka dość duża ciekawość, bardzo dużo ludzi jest tym zainteresowanych. Oczywiście nie, nie wykonują tego widzowie, tylko wykonuje nasza tutaj ekipa techniczna, ale jest to bardzo proste i jednocześnie, proszę bardzo, oglądamy koncert. A w niedzielę przyjdziemy na przykład na mszę i siedzimy w pierwszym rzędzie do ołtarza. Dużo tutaj mamy rzeczy. Są. W kościele jest również sześć epitafiów. Są to dzieła poświęcone osobom zmarłym. Opowiem Wam o, jednym, o najcenniejszym i, i najciekawszym w swojej formie artystycznej. Jest to epitafium Adelgundy Capio, córeczki Zachariasza i Katarzyny Capio. Rodziców możemy zobaczyć tutaj w tondach po bokach. To są portrety, portrety rodziców, natomiast dziewczynka, jedyna córeczka w wieku dziesięciu lat, która zmarła, jest w obrazie górnym. Ona tam adoruje krzyż. To epitafium wisi na swoim miejscu, wróciła do kościoła Świętego Jana na swoje miejsce w roku dwa tysiące dwunastym. Pod tym epitafium znajduje się krypta, w której pochowana była Adelgunda Capio, a później jej rodzice. Ta krypta jest, szczęśliwie udało nam się ją zakonserwować i można, można, jest otwierana, można do niej zajrzeć i zobaczyć. Ma jedną z tak, jest, jest, jej ciekawostką jest to, że wykonana została już w siedemnastym wieku wentylacja tej krypty. Dzięki temu tam jest bardzo dobre powietrze i są żelazne drzwi, które bardzo dobrze nie, nie korodują, nie rdzewieją. Jak, jak wyglądała tutaj historia i skąd pojawiły się te betonowe filary? Do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego wszystkie filary w kościele były ceglane, tak jak zostały zbudowane w czternastym piętnastym wieku. To jest filar, który runął tutaj w maju dwadzieścia dziewięć lat temu, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Słuchajcie, możecie być chwilkę troszkę ciszej? Dobra. Tysiąc, właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku runął ten filar, ten, przy którym dokładnie stoimy. To szczęśliwie właściwie dla, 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 że w tym czasie nie było tutaj ludzi, czyli nikt nie zginął. Kościół też jakby nie ucierpiał tak, że się zawalił cały, bo runęło tylko po kawałeczku sklepienia wokół tego filara. No i niestety, ale to był też ten czas, że to jeszcze kościół należał do Skarbu Państwa i Postanowiono odbudować ten filar w tej konstrukcji betonowej i obetonować pozostałe pięć filarów ceglanych takimi koszulkami betonowymi. Czyli pozostałe filary w środku są ceglane, oryginalne. Natomiast są dla bezpieczeństwa, tak wtedy to jakby uzasadniano, że, że jakieś tu są problemy konstrukcyjne. Oczywiście w przeszłości w tym kościele tak było, ale czy trzeba było to robić betonem, to do końca trudno, trudno powiedzieć. Czy to są dobre? Raczej niekoniecznie to we wnętrzu dobrze wygląda. Natomiast no, my spróbowaliśmy się z tym zmierzyć jako Nadbałtyckie Centrum Kultury i właśnie przy tej adaptacji na Centrum Kultury, stąd jakby w tym miejscu jest ta scena, bo te betonowe filary umożliwiają ewentualnie właśnie mocowanie tych nowoczesnych, nowoczesnych urządzeń, które są no, niezbędne, żeby Centrum Kultury mogło profesjonalnie, <clears throat> profesjonalnie funkcjonować, czyli to właśnie, jak widzicie, oświetlenie sceniczne, jak i nagłośnienie. Także nie są one oczywiście, ani się z nich nie cieszymy, nie są to <clears throat> piękne wnętrze, no ale przynajmniej do czegoś się chociaż przydały. Natomiast żeby to Centrum Kultury mogło działać, to trzeba zaciemnić wnętrze. Najwięcej koncertów odbywa się w sezonie letnim, więc wiadomo, że ciemno robi się dość późno, około godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. A tak samo można w ciągu dnia czasami robić jakieś projekcje. W związku z powyższym wszystkie gotyckie okna posiadają rolety. Rolety są sterowane elektrycznie za pomocą właśnie pilota. W ciągu dwóch minut możemy zaciemnić cały kościół. Każdą roletę możemy y, puszczać oddzielnie, możemy, y, y, o, czyli w każdym miejscu ją zatrzymać, jak nam, jak, jaka jest potrzeba i w tym momencie w ciągu powierzchnia tych rolet w całości w całym kościele wynosi ponad osiemset metrów kwadratowych. I specjalnie zostały zamocowane pod oknem i kręcą się tak trochę nietypowo, że od dołu do góry, bo nie chcieliśmy, żeby zasłaniały charakterystyczny dla tego wnętrza gotyckiego kościoła ostry łuk okien gotyckich, więc w związku z tym, kiedy, tak jak dzisiaj, zwiedzamy kościół i kościół jest otwarty, to rolety są oczywiście zamknięte. No i też staraniem moim było takie, żeby one jak najmniej ingerowały tutaj w zabytkową strukturę tego wnętrza, więc one faktycznie mają tutaj na dole tylko po trzy śruby, a u góry, jeśli tam zauważycie, to są tylko takie malutkie bloczki, więc jakby montaż tych rolet nie zrobił tutaj wielkiego spustoszenia w zabytkowym obiekcie, a jednocześnie technicznie bardzo to, czyli to jest takie właśnie połączenie i przenikanie się tej historii z nowoczesnością, ale oczywiście z położeniem nacisku na historię.